Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was z Republiki Indonezji, jestem na Bali. Jestem na Bali, zatrzymałem się w mieście Denpasar. Miałem nagrać takie piękne powitanie, które pokaże wybrzeże, może wschód słońca nawet, albo mnóstwo palm. Wiecie, ten rajski taki klimat, ale zaspałem. Jetlag is a bitch, dlatego chodźmy w ogóle, zobaczmy, co się dzieje na ośce. Hotel, w którym jestem, tam się znajduje za mną, nazywa się Kuta i jest właśnie w Denpasar. Wybrałem ten hotel ze względu na to, na bliskość po prostu, na bliską odległość od lotniska. Spodziewałem się, że przyjadę o 23, ale i tak byłem po 19, więc chciałem szybko dotrzeć do tego hotelu. Jak słyszycie, ciągły ruch, samochody, skutery, jest ich mnóstwo, jest głośno, jest harmider. Dosłownie kilka metrów od hotelu jest szpital, który raz mi już uratował życie. A spokojnie, bo nie miałem jak zapłacić za owoce, także wypłaciliśmy cash. Jest Wi-Fi, jest bankomat, także wszystko się zgadza. <laughs> Idziemy, kupimy owoce, bo mijałem przed chwilą takie stanowisko, no ale kartą nie zapłacimy, także no normalne, prawda? Jak widzieliście, kochani, niedaleko znajdują się takie lokalne kuchnie. Z zewnątrz wyglądają tak, że strach tam wejść, a co dopiero zjeść, ale zobaczymy później, może się przekonam, chociaż nie jadłem jeszcze śniadania, bo wstałem dopiero o 13. Ho, ho, ho. Przeraziłem się w ogóle, jak ogarnąłem, że taka jest już późna pora, a miałem wstać na wschód słońca. Także ogarnąłem się tylko i postanowiłem tutaj sobie pochodzić. Jest szpital, tak, jest bankomat, jest Wi-Fi, kolejne miejsce, jakiś taki dom, budynek sakralny, tam są jakieś modły w ogóle w nocy, już od samego rana. Jakieś dzwony biją i słychać modlitwy, tak mi się wydaje. Bazarek z owocami, kupiłem właśnie owoce, przekazałem tutaj pani na dole, pani najdroższa mi za chwilę to pokroi, także zjem sobie śniadanko, zobaczycie, co kupiłem. Moje śniadanie warte 70 tysięcy, oczywiście 70 tysięcy rupii. Mamy tutaj ananaska świeżego, awokado i dragon fruit 1, a kupiłem dwa. A wypłaciłem rupie, 400 tysięcy rupii to jest 98 zł albo 104. Waha się to w okolicach 100 zł, zależy jaką kartą, bo chciałem zobaczyć z jednej, z drugiej, czy jest przewalutowanie, a na drugiej nie było. Także tak to wygląda na początek. Za chwilę zjem śniadanie i idziemy na wschodzie wybrzeża, tam jest Kuta Beach, chciałbym to zobaczyć. A jestem w ogóle w mieście Denpasar, to jest stolica prowincji Bali. Zatłoczone miasto, jak widzieliśmy, i też służy, z tego co czytałem, jako taki hub komunikacyjny dla innych miasteczek, innych też państw. Tutaj przyjeżdżają i fru dalej.
Stay One more time. One more time. I need you.
Dzień dobry, a może bardziej dobry wieczór, kochani. Witam się z tego samego miejsca, gdzie wcześniej byłem, tylko że kilka godzin później. U mnie jest już 23:30 i chciałem się podzielić relacją z tego pierwszego dnia, ponieważ wstałem późno, jak wspomniałem o 13, to było coś niesamowitego, ale chyba dobrze, bo się zregenerowałem. Wiedząc, że słońce zachodzi tutaj już o 19, a nawet wcześniej, wiedziałem, że nie mogę operować jakimś dużym zakresem czasu, więc jako podróżniczą destynację wybrałem sobie pobliskie tutaj obok mojego miejsca zamieszkania w Kuta, w regionie Kuta, zachodnie wybrzeże. I na początku wyruszyłem sobie spacerkiem, ale zauważyłem właśnie skuterki, że można wypożyczyć skuterki i myślę, że to był dobry pomysł, bo wypożyczyłem sobie na 5 dni, żeby tutaj po tych lokalnych miejscach sobie pojeździć, więcej zobaczyć, zaoszczędzić też czas i postanowiłem właśnie wypożyczyć. Za dzień wychodzi to 20 zł, więc całkiem rozsądna cena, a można dużo po prostu zobaczyć. I właśnie pojechałem na plażę Kuta Beach, tak się nazywa, zaparkowałem skuterek i tam już sobie na stopach przemierzałem. W ogóle co mnie zaskoczyło, co mnie przywitało, piekielnie ostre słońce, było ich wręcz białe. Jak zdjąłem okulary przeciwsłoneczne, to po prostu wszystko raziło mi po oczach i błyszczało. Okej, ale szedłem dalej i szukałem sobie właśnie miejscówek, żeby nagrać piękny, piękny zachód słońca. I myślę, że mi się to udało. Już dodałem rolkę właśnie na Instagram, możecie ją zobaczyć. Rolka powstała właśnie, kurczę, bo tak, przemierzałem całe te wybrzeże. Ile dałem rady, to po prostu szedłem i widzę, że jest pochmurno, więc tutaj chyba nici z tego pięknego zachodu słońca, bo całe słońce się schowało za chmurami. Więc okej, sobie już wracam tam do miejsca, do parkingu, bo idzie deszcz. Wichura tam już na horyzoncie w ogóle tak lało, że musiałem się śpieszyć, żeby po prostu suchy jeszcze dotrzeć do hotelu. Ale wracając, zauważyłem, że to słońce nagle się pojawia.
Dlatego postanowiłem wyjąć aparat i nagrać rolkę przy pomocy uroczej Rosjanki. Dziękuję ci. Spasiba.
Pociąłem, dodałem i śmiga, więc jestem zadowolony z tego dnia, bo zobaczyłem naprawdę dużo w ogóle na wybrzeżu, co się dzieje. Dzieciaki, nie wiem, dorośli czy lokalsi grają po prostu w piłkę nożną. Widziałem, że podzielili się, niektórzy mają kolorowe koszulki, inni ciemne. Co jeszcze? Koncerty w ogóle, jakieś pokazy ognia.
Pięknie, okej, ładne, ładne to zachodnie wybrzeże. Jest 23:34. Ja jem tutaj, mam jeszcze dragona jednego, którego kupiłem rano. Biorę prysznic i lecę spać, bo zamierzam pójść zasnąć. Nie wiem jak z jetlagiem dzisiaj, ale zamierzam zasnąć i wstać o 6 rano i jedziemy na samo południe na dół, bo tam jest piękna siłownia i chcę tam zrobić trening. Także dobranoc, kochani, z pierwszego dnia na Bali. Do zobaczenia jutro. Buziaki, pa. Nie wiem, co jest. Wiecie co? Aż nie chcę sprawdzać w ogóle godziny, która jest teraz na zegarku, bo ostatnim razem sprawdzałem, była 5:20. Nie wiem, może tutaj na Bali się śpi co drugą dobę, czy co. W ogóle nie wiem, idę się przejdę chyba po tym hotelu jeszcze. Wczoraj trochę padało w ogóle, to było tak rzeźko spać. Klima chodzi. Idę zobaczę hotel. W ogóle powiem wam o plusach tego miejsca. Bo minusów w sumie staram się nie zauważyć, nie zwracam uwagi, więc nie ma minusów, są same plusy. <laughs> Ale niedługo przeprowadzam się do takiego hotelu, że tam będą same plusy. Same plusiki. Właściwie to jeden wielki plus. Pusto. Takie plusiki, które dostawaliście od pani nauczycielki w dzienniku przy swoim numerku, to pikuś. Mój plus to taki pisany jaskrawym markerem na cały dziennik, tak pomazany, że aż ujebana biała ławka. Pół ławki. Taki będzie ten hotel właśnie, już się nie mogę <laughs> doczekać. A, nie no, tu ładnie. Basenik piękny. Mamy parter, który jest pierwszym piętrem tutaj. Drugie, trzecie, czwarte. Chyba na dachu nic nie ma więcej. No ale taki dosyć spory kompleks. Tam jest chyba jakaś wspinaczka w ogóle. Albo ściekający wodospad, który jest obecnie nieczynny. No i dwie palmy ogromne. Siadam na swoim miejscu. No i nie wiem, kochani, co tu robić. Miałem rano jechać w ogóle na siłownię, ale nie pojadę, bo jutro, czyli dzisiaj już mamy 9 czerwca, a to dzień wyborów w Polsce do Europarlamentu. Ja już się zapisałem, 4 września się zapisywałem, jak jeszcze byłem w Warszawie. Tutaj do okręgu 77 w Denpasar. Tam jest moja komisja, do której właśnie rano pojadę oddać głos. Furka zapakowana, przyjechaliśmy na miejsce.
Tutaj do hotelu odbywają się wybory. Sprawdziłem to już, tutaj porozmawiałem z przewodnikiem, więc idziemy się tylko jeszcze rozeznać, która sala. Lobby wygląda pięknie. Obrazy w stylu Murakami, gościa. Za plecami znajduje się komisja, za chwilę idę oddać głos. W Republice Indonezji znajdują się dwie komisje. Jedna jest w Jakarcie, druga jest w Denpasar, w mieście, w którym się teraz właśnie znajduję. To jest 77 numer obwodu komisji, tego głosowania. No i tyle w sumie <laughs> wiem. Także idziemy, zobaczymy w ogóle jak w środku. Widzę, że to jest małe, małe takie pomieszczenie. Głos oddałem, tak wygląda komisja na Bali. Także obowiązek spełniony. Jak widać, dzisiaj jest pochmurno, więc załączę tutaj screena. Jest plan taki, że jadę zobaczyć na północ delikatnie to muzeum, a później na dół marinę i tą wysepkę. Mamy wrota na wysepkę i tam jest muzeum, są jeszcze jakieś inne atrakcje. Zobaczymy, co będzie, jedziemy. Zobaczcie, co mamy tutaj. Pandę, grass jelly. Ile to ma cukru w ogóle? O ja cię pierniczę, 25 gram, ale chyba w całej puszce, chyba tak. Co to w ogóle jest? Wezmę większą butelkę Mr. Coco. Wezmę jeszcze sos granata, bo lubię bardzo. Znalazłem chyba idealny produkt dla mnie. Ja lubię kokosa, lubię czekoladę, biorę to. Lego minki nie z tej ziemi. Wszedłem do Coco Store. Generalnie nie jem takich rzeczy, trochę kuszą, żeby chociaż spróbować. Ale na pewno coś sobie wybiorę. Zobacz tutaj. Karmel, czekolada, peanut. Może to? Kurde, ciekawe rzeczy są naprawdę. Są suszone owoce, ale do banan to ogólnie wiem, jak smakuje, ale widziałem też stoiska po prostu takie jak w Warszawie są na Hali Mirowskiej, więc wolę tam takie owocki sobie suszone wziąć. Tutaj jeszcze co było, widziałem nori. Mamy tak ostre i tutaj o smaku też serowych. Zaraz <laughs> sprawdzimy poziom ostrości. W ogóle znacie ten challenge, żeby zjeść te chipsy takie ostre. Ostatnio 14-latek się wyhuśtał po prostu po zjedzeniu tego chipsa. Ale to nie jest jakieś takie mega, mega.
I doszliśmy na wybrzeże. Trochę jak w Grecji na Rodos. Okej, chodźmy tam na daszek, spróbujemy smakołyków. Chipsiki z kokosa z czekoladą, bardzo dobre. Nie są takie mega słodkie, chyba naturalnie słodkie. Czy jeśli jest prawdziwa czekolada. Generalnie dobry w smaku jest ten napój. Zawartość cukru to 25 gram, dość dużo. No trochę spróbowałem i on ma w sobie takie kawałki żelowe właśnie, nie wiem, tej trawy. Smakuje jak taki zielony napój aloesowy. Znaczy konsystencja ma takiego właśnie napoju. I tu są jeszcze te pestki bazylii chyba, tak? Jak to wygląda? Taka kola, są te pestki. Wracając z tego wybrzeża zauważyłem taką małą knajpkę, gdzie są świeże ryby, więc wszedłem. Zamówiłem, jest w ogóle zestaw, zamawiasz zestaw, ryż, zupkę i rybę. Bardzo pyszna ta zupa jest, z takim dużym kawałkiem ryby. Ta też bardzo fajna, smażona. I w ogóle 55 rupii, to jest jakieś 10 złotych. Zatrzymałem się jeszcze na chwilę w drodze po skuterek w restauracji, w której jadłem, żeby naładować telefon, bo już miałem chyba 3%. A jeszcze mam podróż na południe. Przejadę przez hotel, gdzie dzisiaj rano, nie tak rano, po południu oddawałem głosy. Połączę się z Wi-Fi i z Wi-Fi później już na tą wyspę tam okrążyć i później fru do chaty. Przepyszne jedzenie, naprawdę przepyszne. Nie wiem, czy to zasługa lokalnych tutaj rodzimych rybaków, którzy świeżo złowione ryby przynieśli do tej restauracji, bo naprawdę były super, czuć świeżość. Pikantne, ja lubię pikantne, bardzo pyszna ta zupka z gotowaną w środku rybą, jeszcze ten płat smażonej ryby. Też super, ryżu nie zjadłem, bo już byłem naprawdę pełny. I co? I w drogę. A muzeum zamknięte, niedziela. Okej, a więc jesteśmy. To jest opuszczona marina. W ogóle ten akwen wodny już widać jakby odwodniony. Ludzie tam chodzą, czegoś szukają. Czy nie wiem, czy nawożą coś w ogóle, nie wiem. Chyba czegoś szukają. W ogóle jadąc tutaj, już wjeżdżając przez taką drogę <laughs> prowadzącą właśnie tutaj, wokół spodziewałem się właśnie wody, ale tej wody nie dostrzegłem, a po prawej stronie widziałem chyba największe na świecie wysypisko śmieci. W ogóle nie wiem, to było wielkości kilku boisk piłkarskich. Wielka góra śmieci. Masakra. Jadę, obkrążę to wszystko dookoła. Kutry zardzewiałe.
Katamarany, już nikomu nie służące tam stateczki. Wow, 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 wow. No nie spodziewałem się takiego widoku tutaj. Te wydają mi się sprawne, one muszą pływać. Ale może tak, no w ogóle kurczę, wszystko jest chyba ok. Tylko tam na początku. One były jakieś martwe, tutaj normalnie wszystko śmiga. Po prostu musi być niski poziom wody. Tak jest.
Kochani, kończymy tego vloga i żegnamy się z miastem Denpasar. Tak, mam już dosyć tego gwaru, tych bębnów, klaksonów, samochodów, skuterów non-stop. Ten hałas mnie po prostu przebodźcował, mam tego dosyć. I chcę poczuć tę rajskość balijskiej natury. Tak, tego chcę. Jest godzina 22:30 i jestem taki zmęczony, że jetlag mnie dzisiaj nie pokona. Lecę spać, kochani. Dziękuję za tego vloga. Buziaczki, do następnego.